Tutaj Kamila, teraz Wam pokażę trzeci odcinek Star Stable Online. Tu jest Jorvik City Plaza, tak się tak mówi, jakoś tak. Teraz Wam pokażę mój sklep, w którym w ogóle jest mój, bo sobie tak nie wiem, skąd ona się tu wzięła. Dobra, to jest ogólnie sklep ze sprzętem jeździeckim. Wystarczy, jak macie już dostęp, to wchodzicie sobie tu, takie zgrabne miejsce, i pojawia się Wam wasz koń i możecie sobie wybierać dowolną rzecz. No ogólnie to mój sklep, ale ja na razie się tym nie przejmuję, że ktoś tu łazi, bo mam wykonać zadanie. Gdzieś tu chyba. O, tu jest taki sklep bardziej z ciuchami, gdzieś tak. A. Muszę znaleźć jakiś klucz, który nawet nie mam bladego pojęcia, gdzie jest. I nie mam zamiaru się dowiadywać. Dobra. Tu wjechałam schodami. Teraz... O, i chyba znalazłam klucz. Wow. Tu jest też na górze sklep wielkanocny, jak mówiłam. I sklep z jedzeniem. Ja sobie po prostu zjadę po schodach, tylko muszę... Wow, ładny sklep. Potem wam pokażę. Dobra, trochę wolno zjeżdża, ale co tam. Znaczy ja sobie to wszystko trochę inaczej wyobraziłam, czy tak można powiedzieć. O, dobra. Tak, tu, dobrze idę. I tu po prostu wchodzimy sobie. To jest fajne. Ja uwielbiam się bawić w jakąś ekspedientkę czy takiego kogoś. 100 kilko... What? Dobra. Właściwie nie chce mi się stąd wychodzić, tu jest tak fajnie. Że co?
Dobra, ja tu nie wiem dokładnie, o co chodzi, gdzie mam iść. Ale coś mi się wydaje, że muszę chyba wyjść. Tak? No. Niestety. Dobra, wrócimy zaraz tu. Obiecuję wam. To jest City Jorvik Plaza. Dokładnie, tutaj mamy wszystko. A to mój koń, sorry. Marudny jest. Siadasz do autobusu i opuszczasz. Do zobaczenia wkrótce. Spokojnie, wrócę za chwilę. No, mój koń biedny, marudny stoi se. Muszę iść go osiodłać. To mój koń. Fajny, wiem. Maruda trochę z niego tylko. To jest najgorsze. Dobra, dam Jamesowi, wrócimy sobie do City Jorvik Plaza. Lubię sobie mówić na to plażę, ale to jest plaza i tam powinien być raptor, ale jak to się mówi? Powrót do Jamesa. No dobra, tak. Dobra, zobaczymy. W każdym momencie mogę sobie chyba wrócić. Dobra, wrócę sobie zaraz tam do City Jorvik Plaza. Plaza. Pojedziemy sobie tylko torem, bo ja sobie robię level. Bo mam kasę i chcę sobie kupić konia nowego. Północno-szwedzkiego i dlatego tak jakby robię wszystkie te zadania. No i teraz macie szczęście, że mój tata ma dobry humor i teraz mogę sobie przynajmniej, znaczy no nie, że ma jakiś zły humor zawsze, znaczy wkurzyłam go ostatnio, powiedziałam coś, znaczy nie wkurzyłam, no bo nie chcę, nie lubię, no ja powiem szczerze, nie lubię sobie jakichś koków upinać, nie jestem typowo taką księżniczką, kurde, że ubieram sukienki i takie rzeczy, jeśli coś mi się spodoba, to ubiorę, ale jeśli nie, to nie. I wkurzyłam i dzisiaj <laughs> zgodził się, bo wcześniej miałam chyba karę na laptopa. Szlaban miałam. A ja nienawidzę mieć szlabanu, a szczególnie na Star Stable. Dzięki tej grze, no nie mówię, że jestem kiepska, znaczy no nie, ja nie. A i fajnie, właściwie nie wiem, jak możecie mi powiedzcie, jak wam idzie z tymi zmianą serwerów, bo ja nie wiem, co to znaczy zmiana serwera i nie wiem, co będzie, jak zmienię serwer.
Więc jakbyście mogli, to powiedzcie mi, bo mi się bardzo przyda teraz wiedzieć, co to, bo ja mogę zmienić serwer, ale się boję, bo nie wiem, czy to zmieni mi na inne konto czyjeś, czy tak jakoś, czy na serwera po prostu gry, czy zmienią mi na inny język, nie wiem, ruski, czy jakiś tam. Byłabym wdzięczna, gdybyście mi powiedzieli. Wow. Ładny koń, właśnie takiego będę mieć. Przed chwilą co widzieliście Szweda. Okej. Dobra. Dobra, pojadę sobie jeszcze raz. Bo normalnie mnie kołkuje, żeby pojechać znowu do City Jorvik Plaza. Dobra. No dobra.